Dobra. E, w... mm, no tak, witam. Ogólnie miałem długą przerwę na YouTubie. E, nie spowodowaną dlatego, że byłem chory lub coś. Po prostu mi się nie chciało. Ale wracam z mocniejszymi filmami. Mam nadzieję, że wam się podoba. Um, wkładam w moje filmy bardzo dużo pracy, więc mam nadzieję, że to docenicie, zostawicie mój standardowy zestaw łapkę. Jeśli wam się podoba filmik, no i oczywiście subskrybera. No, przyda mi się to do rozwoju większego, lepszego montażu. I tak. No to lecimy z filmem chyba, co nie? Ogólnie to tak. Dostałem wyzwanie od mojego kolegi, yy, że muszę wygrać pięć rund na, ana, an, na duelsach Anarchię. Yy, no. Nie wiem, czy mi się tu uda. Nie muszę tego robić z rzędu. Yy, I dostałem trzy zadania od moich kolegów. Więc pierwsze zadanie jest, już wam powiedziałem, muszę wygrać pięć, pięć rundek. Więc Anarchia G G. Może być to ciężkie z moimi umiejętnościami, ale nie będę wątpił. Może to jeszcze źle wyjdzie. No kurde. Tylko nie hejtujcie, że się słabo bije, ja wiem. Ja, ja wiem. Ja wiem, ja już i tak nic. Ja już się poddaję, bo widzowie, najważniejsza jest strategia. To trzeba zrobić szybko. Więc po prostu um, ten. Zrobimy to tak, że jak będzie jakiś tryhard na początku, znaczy ja tak mówię tryhard, no bo ja nie umiem grać totalnie, to po prostu skipujemy, no te, skipujemy. To, że mi się śmierci naliczają, to trudno. Po prostu, po prostu nie mam szans. No po prostu znów on, no to jest... Dobra, ma... spróbuję. Nie wiem. Tylko będę się bardziej, bardziej starał odzywać w filmach, bo nie chcę, by były nudne filmy. Nie wiem, to jest znów on, a jakimś chyba słabszy jest. No kurde, tylko mi się tak wydawało na początku, że niby jest słaby. <clears throat> Mi się wydaje, że no nie mam szans raczej, ale się postaram, się postaram.
Nie mam w prawej ręce weby i nie mogę stawiać bloków. Ja nie będę ich usuwał, bo no właśnie. Już jest raczej G G. No G G, bo G dobrze gra. A ten, no. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to G G, no to dobra gra. No to raczej każdy wiedział. Lol. <clears throat> Mm. Ym. No, z ciebie to już nie mam szans. Yy, więc się poddaję. Hmm. Może chociaż teraz mi się uda. Chociaż wątpię. Aha, no to fajnie. Rich. Znaczy tak mi się wydaje, albo on ma full lagi, ale... No patrzcie jak, jak patrzcie na jego ruchy. Czy on, czy wam się nie wydaje, że on ma Richa? Jak to, to, to cheaty. Niby on ma... Jeszcze killaura ma chyba. No to... Co to jest? Co to? Ha! Chłop ma jeszcze... Dobra. Nie ma szans. Ale w sumie on nie umie tego... Nie wiem, po co on mi tak robi w sumie. Nie zdaję sobie z tego sprawy. On mnie bije wodą ogólnie. A no, a, auto weba? Nie, no nie chcę mi się z takimi typami grać, ale może coś ugram, ale wątpię. Ba, widzowie, po prostu zrobię cięcie, później pokażę wam, ile miałem wygranych i ile będę miał, bo to będzie trwało nieskończoność, a ja nie chcę, by film się skończył na jednym wyzwaniu, dlatego, bo ja robię filmy, wiecie, tak no max dwadzieścia minut. Więc e, zrobię szybkiego takiego, no nie timelapsa, ale po prostu zrobię, e, <clears throat> pokażę wam teraz, ile mam w filmie. Pokażę wam, ile teraz mam wygranych. Zrobię cięcie, yy, czekaj, zabicia. Mam siedemset pięćdziesiąt dwa zabicia, co nie? siedemset pięćdziesiąt dwa. Nie wiem, czy to widzicie. Czekajcie, pokażę wam tak bardziej. siedemset pięćdziesiąt dwa i pokażę wam, ile będę miał po cięciu. Więc no, wracam za chwilę. Nie wiem, ile to mi zajmie, ale postaram się tak no z pięć zrobić, żebym miał siedemset pięćdziesiąt siedem. Dobra.
Dobra, widzowie, nie wiecie, ile to trwało nawet. I, ale udało się. pięćset siedemdziesiąt siedem. I nie wiem, ile to trwało. Chyba z dwadzieścia minut siedziałem tutaj i farmiłem to. Ja nie wiem, ale dobra. Tego się nie robi dla widzów. Hmm. A widzowie, moim drugim wyzwaniem e, od mojego e, kolejnego kolegi, tak, mhm. E, odczyta, odczytałem właśnie głosówkę, jest wygranie trz-, e, ten, e, dwóch rund z rzędu, obojętnie jaki tryb. Wydaje się to łatwe, zobaczymy. E, więc no, już zaczynam gierkę i sobie wybiorę jakiś tryb. No, widzowie, na sam początek wybrałem sobie e, start edycji. Jest to całkiem szybki tryb i może łatwy do wygrania. Bo tutaj macie słabe itemy. Jak się... Kurde. No jak się kryta walnie, no to już raczej dedasz. Znaczy no tak z dwa kryty. Ale teraz sobie wybierzemy inny tryb. Teraz Axe. Axe P V P. Bo skoro tamten przegrałem, no to, to lipa. Ale może chociaż Axa mi się uda. No jak się jestem trochę lepszy. Ostatnio dużo też grałem Axa. No ale raczej nie wydaje mi się, żebym to wygrał. Chociaż nie wygląda na trudnego przeciwnika. Dobra, jest pierwszy win. Teraz tylko drugi raz wygrać. Uff. Start edycji, ryzykuję. Uwaga. Johnny Dinoboy. <laughs> Dziwny nick. Nie walnąłem mu kryta, a on mnie też... Kurde. Nie. Nie. Dobra, trudno. Gramy dalej, no. Daję znów Axa, bo to był mój szczęśliwy tryb. No i znów ten sam typ. Może znów wygrana będzie. Hm, typku? Yy, przepraszam. <laughs> Coś zrobiłem. Hmm. Dobra, już dednę, bo muszę naprawić kamerkę. Dobra. Nie wiem, czy widzicie tak samo, ale tak zrobiłem. Tak, dobra. Znów zginąłem, bo musiałem naprawić wam kamerkę, żebyście lepiej widzieli oczywiście. Damy sobie normala. Zobaczymy. Może kogoś zestrefuję. Zobaczymy. Um, Po chwilę mówiący temu. No, może to będzie łatwe wyzwanie. Dobra. Fuh. Zaczynamy. Barch. A kurde, to już widzę, że przegrałem. On umie strefować mocno. I też giga mocno krytuje. Więc już, znaczy nie będę się poddawał, ale już raczej widzę, że nie mam szans, ale nie będę się poddawał. Sprawdźmy, ile mam H P, bo czasami mu strefę zrobiłem, więc sprawdzę, ile miał H P. A, nie da się. Dobra. Mm. Weźmiemy sobie Crystal Diax. To jest w miarę też szybki tryb. Mm, tu jest, tu jest. Oj, oj, oj. Uff, ale było blisko. Tak, weźmiemy sobie Waterem nie, bo to jest strasznie długi tryb. Weźmiemy sobie znów Crystal Diax, bo mam przeczucie, że teraz mogę to wygrać. Rość... Dobra. No dobra, no to już przegrałem. No to G G. Chyba że na farcie jeszcze. Co jest? Jaki fart? Ale wygrałem. Kurde. No. Jakiś Axe bym chciał, ale nikt nie gra Axa. Bow? Nie. Box P V P Dex. Kiedyś dużo grałem Box P V P. Znaczy ogólnie grałem Boxa. Dużo kiedyś. No, zobaczymy. Gdyby mi się udało. Please, bo już mam jedną wygraną. Tylko jeszcze jedna wygrana i to będę miał. Trzy wygrane z rzędu. Dobra, nie ma szans raczej. Jeszcze sobie zolam. O nie, to tam. Nie zadam ryfa. Dobra.
Dobra, w ostatniej sekundzie. D M C? Nie. Nie, no muszę to wygrać tak szczerze. Jakby jak ja tego nie wygram, to ja będę załamany. Czy mu padł totem? Teraz? Bo ja nie wiem. Aby tak. Bo ja mam już ostatni totem. No i mu chyba nie padł. To może być ciężko. Ale go zestrefowałem. Dawaj, please. Zrobię to. Zrobię to. Nie, zjadł tego refa. Czyli ma jeszcze jeden totem. Kurde, no. Ale dobra, może się uda. Film już się trzynaście minut, a ja jestem na krawędzi normalnie. Ty, on nie założył klaty. O kurde, już myślałem, że się nie skapnie. No, jest w webie. Nie ma go w webie, ale trudno. Zabij go. Ora. To nie miał jeszcze przypadkiem jednego totemu? On jeszcze ma totemów, a ja jeszcze mam chyba. Znaczy, no jeszcze mam. Ale nie wiem. Ja nie mogę się w Elite bić. Przed chwilą mu to sam mówiłem. Znaczy, no mówiłem. On mnie nie słyszy, ale przed chwilą sam mu to... Nie wiem, ale sam to na... zwracałem na to uwagę, a teraz ja sam tego nie robię. Szkoda, że już nie mam webów żadnych. Mam nowyce niby, ale on teraz jest przy mnie i by mnie bił, jak ja bym zbierał. Więc spróbuję sobie poradzić bez. Ja. G G. Dobra, spróbujemy teraz te same krystale grać, bo mi chyba w nich najlepiej idzie, tak szczerze. Ajajaj. A widzowie, dzisiaj już nie zdążymy zrobić kontynuacji tego filmu. W następnym filmie zrobię więcej zadań. To było na tyle, to by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli wbijecie dwadzieścia pięć wyświetleń pod tym filmiem i może chociaż dwa lajki, to robimy kontynuację i robimy pozostałe te dwa zadania.
No, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że filmik Wam się bardzo podobał. Ym, zostawcie subika, już mówiłem na początku. No i tak. No ja... Pa!